Siemano, z tej strony Olek, a to jest poradnik, jak pobrać Minecraft jeden osiem dziewięć, tam można wszystkie serie. Oczywiście jak będzie działać i film się spodobał, like bądź subskrybuj. L. Nie. Wchodzimy w Skyland i klikamy to. Tutaj macie Minecraft jeden osiem, klikacie, zapisz plik, ja już wam zrobię tego, chociaż mam pobrane. Klikacie w to i Minecraft wam się odpalił. Oczywiście można też używania nowszej wersji można do jeden kropka jeden jeden kropka zero nawet. Wszystkie wersje tutaj macie.
Co ty robisz?
I działa, klikamy graj i gramy.
Obrzekam się własnym ciałem. Jeśli kraj wzrok jego dotrze do serca
Działa, podoba się film, lajkuj, elo.
możesz być za mną.